A teraz poproszę panią burmistrz o otwarcie giełdy mineralogicznej.
Szanowni Państwo, mam zaszczyt powitać wszystkich Państwa dziś na jubileuszu Lwóweckiego Lata Agatowego. Dziś, proszę Państwa, dwudzieste Lato Agatowe. Na dwudziestym lecie agatowym również nie zabrakło wspaniałych minerałów i ludzi, którzy parają się tym, co tutaj dziś Państwu chcą przedstawić. Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że tak dużo Państwa przybyło tutaj do nas na Lato Agatowe. Od tego momentu, od tej chwili, od otwarcia giełdy minerałów rozpoczyna się dwudzieste Lato Agatowe. W związku z tym, dziękując wszystkim wystawcom zwłaszcza i wszystkim tym, którzy przyjechali tutaj, stoją i ciężko pracują na stoiskach, życzę, aby to Lato Agatowe było wyjątkowe. Życzę Państwu udanych transakcji, udanych zakupów i obyście Państwo mieli tutaj jak najlepiej spędzone chwile. Na ten moment otwieram giełdę minerałów dwudziestego lata agatowego w Lwówku Śląskim.
Tą właśnie giełdę otwieramy chlebem. Taki nasz jest polski zwyczaj. I ten chleb oddaję dla pani burmistrz i od naszego włodarza miasta.
Dziękuję serdecznie za ten przepiękny chleb jak agat, kolorowy, pachnący i na pewno smaczny. Za chwilę, proszę Państwa, chlebek powędruje do Państwa jako znak przyjaźni, znak wspólnej pracy nad latem agatowym, nad latem agatowym wyjątkowym, proszę Państwa, bo dwudziestym, przez dwadzieścia lat ciężko wypracowanym przez włodarzy i przez Państwa, przez wystawców i przez gości, którzy tutaj przyjeżdżają.
Pani burmistrz, ja jednak mam jeszcze coś innego do zrobienia. Mianowicie, my, brać Walońska, uroczyście oznajmiamy, iż wielki honor nam poczyniony został, aby na ręce włodarza Lwiego Grodu dar osobliwy złożyć. Ten ci przez bakałarzów kwarcem dymnym zwany, prawie prawieki temu siłami natury utworzon został. Potem, za sprawą nieznanej braci walońskiej, światło dzienne ujrzał i w całej swej krasie się ukazał.
Przeto kamień ów, tajemniczy, a urody wielkiej, na ręce pani burmistrz składamy, prosząc, by w schowkach sekretnych go nie skrywała i w szanownym domu rajców miejskich ku uciesze gawiedzi i na pożytek bakalarskich praktyk pokazywała. Jeszcze raz, jest to kwarc dymny ze Strzegomia. Strzegom jest zagłębiem nie tylko granitu, ale pięknych minerałów, w tym jednym z najbardziej znanych pięknych kwarców. Z tej okazji, co prawda pani już zasygnalizowała, że w ratuszu jest wystawa zorganizowana przez Muzeum Mineralogiczne, które dopełnia w ten sposób swego patronatu honorowego nad dwudziestą edycją Lwóweckiego Lata Agatowego.
Na szczytach gór, w głębinach mórz, gdzieś drzemią skarby Twe. To o nich śnisz i myślisz wciąż, znajdę je właśnie dziś. Świeć, gwiazdo, świeć, świeć, gwiazdo, świeć, świeć, gwiazdo, świeć, świeć, gwiazdo, świeć. Na szczytach gór, w głębinach mórz, gdzieś drzemią skarby Twe. To o nich śnisz i myślisz wciąż, znajdę je właśnie dziś. Świeć, gwiazdo, świeć, świeć, gwiazdo, świeć, świeć, gwiazdo, świeć, świeć, Gwiazdo, świeć. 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 Na szczytach gór.